Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Max Payne. W poprzednim odcinku spotkaliśmy się z Alexem. Niestety ten zginął, został podstępnie zamordowany. Także do dotychczasowej tragedii, do utraty żony, córeczki doszła jeszcze utrata najbliższego przyjaciela. Ale Max dalej będzie szukał ludzi odpowiedzialnych za handel Walkirią. Zatem wydostańmy się wreszcie z tej stacji i poszukajmy sprawców naszej tragedii.
Tylko dzięki Aleksowi nie oszalałem przez te ostatnie 3 lata. Teraz sam nie wiedziałem, co naprawdę czuję. Musiał wpakować się w coś tak dużego, że nadepnął Jackowi Lupino na odcisk. Lupino prowadził biuro seksu, prochów i zabójstw na zlecenie w obskurnym hotelu zajmującym rozsypującą się kamienicę. Policja była już blisko. Słyszałem coraz głośniejsze wycie syren. Lupino sądził, że nas załatwi, zabijając Alexa i wrabiając w to mnie. Ale w ten sposób zwrócił jedynie moją uwagę. Zacząłem od hotelu. To był przykry widok, migoczące światła, wyblakłe ściany, kilku tanich bandziorów do wynajęcia i zmęczone spojrzenia prostytutek. Ruszyłem przed siebie, zgrywając twardziela jak setki razy wcześniej. Interesu pilnowali, szczerząc zęby jak rekiny, dwaj bezwzględni gangsterzy. Bracia Finito.
Proszę państwa, a oto nasz bolesny wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Bosko nam ze śmiechu. Sami to wymyśliliście? A może jakiś pijaczyna z dołu wam w tym pomógł? Nie odpowiadajcie, to było pytanie retoryczne. Mam coś dla szefa. Jest Lupino?
To zależy, kto go szuka. Przyjaciel czy może policyjny śmieć? Nie odpowiadaj. To było, jak to ładnie ująłeś, pytanie retoryczne.
Lupino nie przyszedł, ale kazał cię pożegnać.
Lupino nie było w hotelu. Wpadłem za to na braci Finito. Wiedzieli, kim jestem naprawdę. Drzwi zatrzasnęły się za mną i nagle w pokoju zrobiło się aż ciasno od pocisków.
Wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Cholera.
Mamy dla ciebie bilet do kostnicy.
Okej, no to mamy pierwszych subbossów. Najpierw ich pokonajmy. Tu ciężko będzie go trafić za tym. Aj, aj, aj. Udało się. Dobra.
Zauważyłem leżący na biurku list.
Najpierw przeszuka...
Szefie Joey! Szefie Virgilio! Nic wam nie jest? Dobra, ale nie możemy na nich czekać. Musimy wejść. Uwaga, wchodzimy! To pędź!
O, pięknie, 3 heady weszły, ładnie. No dobra, no to podsumujmy, co się do tej pory stało. No tak, już skończyły się nasze zabawy w kotka i myszkę. Już nie możemy działać tutaj jako udawany członek mafii. Już zostaliśmy zdemaskowani. Zresztą Jack Lupino nasłał mordercę po to, aby zabił Alexa i wrobił w to Maxa, więc no, musiał się zorientować w jego zamiarach. No i bracia Finito, którzy mieli pilnować tego interesu hotelu, który był tak naprawdę biurem seksu, no to zostaliśmy przez tych gangsterów rozpoznani i musieliśmy stoczyć z nimi walkę. Zatem no tak, jesteśmy wrobieni w morderstwo oficera policji. Ściga nas mafia. Straciliśmy żonę, córeczkę, najbliższego przyjaciela. Zatem no mówię, Max to taki biblijny Hiob, na którego walą się wszelkie możliwe nieszczęścia. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o dialogu, który miał miejsce. W oryginalnej wersji padło takie nawiązanie do nazwiska głównego bohatera Painted Max. Pain to nic innego jak ból. No i ta gra słów jest w zasadzie nieprzetłumaczalna, aczkolwiek była grupa, która się na to poważyła. Grupa zajmująca się bazarowymi tłumaczeniami, która nosiła nazwę Ruskie Tłoki. Polecam streama Quaodrona, który zrobił część, który przeszedł część tej gry właśnie na tym bazarowym spolszczeniu. I to była taka mieszanka polskiego, rosyjskiego. I tam zostało to przetłumaczone na rosyjski jako Maxowi boli.
W ogóle tam też pojawił się ten gość z filmiku Idę albo nie idę. Dobra, dowiedzieliśmy się o jakimś liście leżącym na biurku od Lupino, więc przeczytajmy go może.
Z Lupino spotkałem się tylko raz. Jego prawą ręką w interesach był niejaki Vinnie Gognitti. Gognitti był typem choleryka na krawędzi załamania nerwowego. Wiecznie darł się na ludzi, jakby rozpierała go energia. Miał łeb do tego interesu, ale brakowało mu jaj, żeby grać poważnie. Swoją frustrację wyładowywał na nieletnich ćpunach i dziwkach.
Wymiana walkirii nastąpi w twoim hotelu. Cytując Jacka, Wini, ty się tym zajmiesz. Koniec cytatu. Rico Muerte będzie się wszystkiemu przyglądał. Jeśli coś pójdzie nie tak, to polecą głowy. Was też to dotyczy. Traktujcie więc gościa naprawdę grzecznie i spełniajcie jego żądania. Nie nawalcie, bo spotka was finito! Panowie, finito!
Handel walkirią oznaczał wzmocnioną ochronę, pozamykane drzwi i wielu nerwowych zbirów z palcami na spustach. Nie zapowiadało się to ciekawie, ale i tak warto było sprawdzić. Rico Muerte przypominał filmowego Kejzera Soze. Był jak przerażająca opowieść, która ma trzymać ludzi w napięciu. 313. Bracia Finito zapisali na marginesie numer pokoju, w którym był Muerte.
Okej, no to właśnie będziemy się musieli udać do tego pokoju 313, zajmowanym przez Rico Muerte.
Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Dobra, tu jakieś łóżko do niegrzecznych zabaw specjalnie przeznaczone.
Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura.
O, i warto przeglądać wszystko.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Zaraz, to jest radio tylko. O, jest.
Na konferencji prasowej burmistrz oznajmił, że Walkiria stanowi poważne zagrożenie dla miasta. Wezwał też do podjęcia nadzwyczajnych działań, aby wyeliminować ten problem. Najnowsze wiadomości. Sprawa Walkirii staje się coraz poważniejsza. Zamordowano dzisiaj agenta DEA Alexa Bouldera. Agent Boulder został kilkakrotnie postrzelony z bliskiej odległości. Zabójcę zidentyfikowano. Jest nim Max Payne. Pętla wokół poszukiwanego mordercy zacieśnia się, gdyż coraz większa liczba policjantów przyłącza się do akcji.
Zdaje się, że miałem swoje 5 minut sławy.
No i już jest głośno o tym, o czym już mówiłem.
Cholera! Z szefami jest chyba coś nie tak. Payne siedzi w środku, a oni się nie odzywają. Idziemy, Payne, wyjdź stąd, ale...
Dobra. No to dość łatwo sobie poradziliśmy.
Cholera!
Dlaczego użyłem gaz rurki? Za chwilę się przekonacie.
W poprzednim odcinku. Lady Amelio, Marquis Valentine prosi o audiencję.
Dziękuję, Lawrence.
Moja pani.
Mój panie.
Moja pani.
Mój panie.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Doprawdy, mój panie?
W rzeczy samej, moja pani, to zdarzyło się podczas naszego pierwszego spotkania na pustej leśnej ścieżce, gdzie jesienne liście płonęły w promieniach słońca zupełnie jak twoje włosy.
Och, mój panie, nie powinieneś tak mówić.
Ależ muszę, moja pani, muszę.
Mój panie, nie, zabraniam ci tego. Tak być nie może, tak nie będzie.
Lecz czemu, miłości moja, czemu?
Mój panie, to zbyt okropne. Nie każ mi tego wyrażać słowami.
Moja pani, błagam cię, muszę wiedzieć, wolę umrzeć, niż żyć w nieświadomości.
Tak, mój panie, oboje powinniśmy umrzeć. Może wtedy wstyd będzie mniejszy. Mój panie, jestem bowiem... Jestem twoją zaginioną siostrą.
O, Lady Amelio, taka tragedia. Jak oni się teraz zejdą?
Ty!
Oszczędziłem ci nieuniknionego, uwierz mi. Takie seriale potrafią skuteczniej rozwalić mózg niż śrut wystrzelony z bliskiej odległości. No to już troszeczkę, troszeczkę silniejsi ci przeciwnicy są. Ja będę oglądał wszystkie te odcinki tych seriali.
Naćpani walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia. Musiałem uważać.
Lepiej zabijać. Znaczy, ja zawsze to robiłem po pierwsze dlatego, że no, tacy ludzie byli odpowiedzialni za tragedię Maxa. A po drugie, no, wystarczy przypadkowy strzał, żeby...
Tu jest! Rozwalmy frajera!
A ci dam frajera. To pojedynek na obrzyny?
No niestety przegrałeś. No to jest wada obrzyna właśnie. Ten długi czas ładowania i tylko dwa strzały.
Cholerny zło.
Zapiszę to sobie, bo ja to nie zapisuję.
Uważaj, bo jeszcze ci odda. <laughs> Da, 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 dum, morderczy automat z napojami.
Do mnie mówisz?
Twardziel z ciebie, jak się boję.
Walkiria stanowi...
No i pięknie. Oj! Kurde, kurde, nie byłem na ciebie przygotowany. Przyznam szczerze.
Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
To przyjęcie najwyraźniej zamieniło się w stypę.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Chyba nie straciłem zbyt wiele zabawy.
Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
No nie wydaje mi się.
Walkiria stanowi zagrożenie. Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Bouldera z DEA, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta Śnieżyca nadal szaleje. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
No.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Także
Działania. Czy Śnieżycy.
sprawę Walkirii musimy prowadzić niestety w pojedynkę.
W środku. Burdel.
No co tylko jeszcze zwiększa determinację Maxa.
Nie wiem. Są tutaj. Są tutaj. Odejdź.
Mhm. Najpierw zaczekamy na tego.
Brać go!
Aha, no i nie wspomniałem, że w momencie korzystania z bullet time'a jesteśmy nieśmiertelni. Nawet gdyby wybuchł granat, no to... Aha. Czekaj, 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 czekaj.
Śnieżycy.
Kurde. Jeszcze mnie zdążył trafić, no.
Policja, Działania.
Ale dobra. Jeszcze się odkujemy, jeżeli chodzi o te medykamenty. Oho, tu jest pokój, w którym zatrzymał się Muerte.
Znalazłem pokój, w którym był Muerte. Muerte też dostał list.
No i ktoś nas chyba tu oczekiwał.
Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Punchinello ze sprawą walkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Punchinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku.
Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Punchinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć. Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami.
Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda.
Tym bardziej, że nasz przyjaciel, który zginął, był naszym jedynym obok agenta BB kontaktem z DEA. No a teraz i tak jesteśmy już oskarżeni o morderstwo. No, ściga nas policja, poluje na nas mafia, także
Brać go!
jest okej. Jeszcze jeden. Ale to nie będzie chyba ostatni. Znaczy na pewno nie będzie ostatni, ale ostatni w tym punkcie.
Hej!
Mówiłem?
Cholera, huknęło, jakby wybuchła bomba.
Nie, chyba nie. Ten Rusek raczej by się na to nie odważył. Zwykłe zmęczenie materiału.
A niech to, naprawdę myślałem, że to bomba.
A, Rusek by się na to nie odważył, czyli to, co powiedział jeden z tych bandziorów, wskazuje na zaangażowanie rosyjskiej mafii w te wszystkie wydarzenia. Dobra. Dobra.
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik.
Tu trzeba troszkę poszperać też.
Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka walkirii.
Okej, tutaj mamy dwie tajemnicze postacie. Jedną z nich jest niejaki jednooki Alfred, a drugą jest tajemnicza wiedźma. I co to za persony? No tutaj właśnie widać miejsce, z którego ukrytej kamery, gdzie Candy kręciła filmy z udziałem swoich klientów.
Stój! To on, załatwcie go. W życiu sam go załatw.
Jedźcie go załatwić.
Oj! Już myślałem, że się uda. Ale dobra, nie.
Ty. To on, załatwcie go. W życiu sam go załatw.
Jedźcie go załatwić.
No dobra. Musimy iść tędy. No i pięknie. Nie od razu, ale się udało. No okej, moi drodzy. Zatem udało nam się ustalić, że Angelo Punchinello wiedział, czym handlują na jego podwórku. Dowiedzieliśmy się również o tajemniczym jednookim Alfredzie i niejakiej wiedźmie. Co to są za osoby? Czy one mają jakiś związek z całą sprawą, w której prowadzimy śledztwo? O tym się przekonamy w kolejnych odcinkach, a w tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.